Wygląda jak prawdziwa, a jest sztuczna. Wyobraźcie sobie, że choinka firmy MAG pojechała do Szanghaju, dziewiętnaście metrów. Ta firma także dekoruje pałac polskiego prezydenta. Firma zajmuje się od wielu, wielu lat już produkcją różnego rodzaju akcesoriów, dekoracji bożonarodzeniowych. Cała gama, można wybierać, można przebierać. Na przykład w miejscach publicznych nie może być szklanych bombek. Dlaczego? Bo mogłaby się komuś krzywda stać. A więc oni wpadli na pomysł i produkują bombki plastikowe. W moim domu by się przydało, bo moja córka ciągle uderza i ciągle tłucze bombki. Do świąt co prawda jeszcze jest daleko, ale może już warto teraz zastanowić się, czym udekorujemy naszą choinkę i czy ta choinka ma być prawdziwa, czy sztuczna, bo powiem Wam, że patrząc na ich choinki, to ja chyba w swoim domu chciałbym mieć już sztuczną na wiele lat. Wystarczy po świętach schować, a potem odkurzyć, umyć, wyciągnąć i już. Ale to nie tylko ozdoby choinkowe. Popatrzcie, jak można fantastycznie udekorować nasz dom, wasze mieszkanie. Cała gama różnego rodzaju akcesoriów. No, naprawdę jest w czym wybrać i może rzeczywiście warto już się zastanowić. No to może wypadałoby już mi powiedzieć co? No, wesołych świąt?